Pierwszy luk widzimy dosyć mocny.
Właśnie zamontowaliśmy pierwszą szybę 500 kg.
509 kg, szyby ósemki hartowane. Potężny salon i potężne właśnie szklenie, które obecnie właśnie montujemy i szklimy. Tutaj, jak widzicie, w środku mamy szklenie. Zaraz pójdziemy tam na górę. Mowa tutaj o drzwiach na systemie Glass Corner. O, i tu jest coś fajnego. Szybciutki look właśnie na to mini atrium, w którym obecnie się znajduje. No więc siemanko, cześć, witam Was serdecznie, Kamil Dwojak, Niebieski Okniarz. No i co tam, kochani, na spontanie, dosłownie 10 minut temu podjęta decyzja, że z Maćkiem Serio Media nagrywamy szybkiego vloga, ponieważ tak, w dniu dzisiejszym jadę na... I przy okazji oczywiście zabieram również Was na jedną z większych, o ile nie największych realizacji w historii firmy Gemelo. Jedziemy do Mielca, z Rzeszowa mamy 70 km, godzinka jazdy i co? No i tam mamy też dzisiaj drugi dzień w ogóle szklenia, masa ciekawych konstrukcji, rozwiązań dotyczących ślusarki aluminiowej, drzwi w systemie corner, duże przeszklenia, żaluzje fasadowe, ale to wszystko opowiem Wam na miejscu. Więc co, lecimy i pewnie już widzimy się na miejscu. No, zajeżdżamy już na budowę. Jestem tutaj pierwszy raz, widziałem tylko ze zdjęć i z relacji chłopaków, które wstawiali. No więc dzisiaj mamy przedostatni dzień montażu, w związku z powyższym no przyjechałem zobaczyć, jak tutaj wygląda to wszystko. Tylko teraz tak, gdzie my sobie tu zaparkujemy? Musimy jakoś stanąć. Furka zaparkowana, idziemy. Chodźcie na plac budowy. No już pierwszy luk widzimy dosyć mocny. Mamy dźwig, drugi dzień szklenia. Rzadko kiedy zdarza się tak, byśmy mieli szklenie zaplanowane aż na 2 dni, no ale w związku z tym, co tutaj się dzieje, ile tutaj jest przeszkleń, no to żuraw jest nam potrzebny naturalnie. No i co? No i standardowa procedura, mowa o firmie Glassleaf, z którą współpracujemy w zakresie mini żurawi. W tle być może już widzicie Adama, ale najważniejsze, widzimy już tutaj M60, którą doskonale znacie z naszych relacji, czy też z mojego YouTube'a. No i jednego z lepszych operatorów mini żurawi w Polsce, mianowicie Adam. Jego znajdziecie na Instagramie, ten od okien. Dzień dobry.
To jest ten moment, kiedy zaprzeczam.
<laughs> Cześć.
<laughs> Cześć.
W prawilnym niebieskim ubraniu. Panie Adamie, co my tutaj mamy, co my tu robimy i dlaczego jesteś drugi dzień, dlaczego w jeden dzień nie zrobiłeś tej roboty?
No jesteście... No wcześniej robi się ciemno, także już nie ma sensu jakby robić po ciemku.
Nie.
Wstawiliśmy teraz pierwszą szybę 500 kg, także przyjechaliście w najlepszym momencie, w samym środku tego największego przestawienia.
Wstawiliście już?
No, jak się obrócicie kamerą, to zobaczycie. Właśnie zamontowaliśmy pierwszą szybę 500 kg. Na dzisiaj mamy zaplanowane do zamontowania bodajże 4 szyby, a poprzednio, czyli w piątek, cały parter zamontowaliśmy przy pomocy M60, którą widzieliście na samym początku przy wejściu. Także tak, calutki parter, te duże przeszklenia, nie wiem, one tam miały chyba 350-400 kg.
Mhm.
Wszystko dookoła, wszystko to, co zobaczycie, było montowane przy pomocy M60. Dzisiaj Górę robimy przy pomocy M250.
M250, tutaj pakiet szybowy kolejny do zaszklenia, czyli to jest ten górny.
Tak, tak.
Dobra, chodźcie zobaczymy, co my tutaj mamy, jaką specyfikację tego pakietu. Czyli tam to mówisz, Adam, że to była 500.
Tak, to będzie to samo.
To będzie to samo, no tak, bo tam jest konstrukcja, tak, 509 kg, słuchajcie. 509 kg. Tutaj mamy szyby ósemki hartowane. Spora, wymiar 3,23 na 2,63. To jest naprawdę duży wymiar i biorąc pod uwagę, że mamy dwa takie pakiety szybowe, a jakby było tego mało, one są łączone na step, szyba do szyby, w sensie tutaj w pionie.
No szyba do szyb, no.
No, dokładnie.
W technologii bezsłupowej.
W technologii bezsłupowej, więc kozak, no z tej perspektywy to wygląda naprawdę mega spoko. Chłopaki muszą pracować na rusztowaniu. No i lewa strona już jest, do tego idą też żaluzje fasadowe. No jak widzicie, zakres prac tutaj mamy duży. Zaczęliśmy tutaj w ogóle montaż w środę. Dzisiaj mamy wtorek, 12 listopada, więc 3 dni były wolne. Środa, czwartek, piątek oraz sobotę. Chłopaki pracowali tutaj do południa. Dzisiaj mamy kolejny dzień, no i na jutro mam nadzieję, że tutaj zakończymy pracę, no bo też w planach są już kolejne montaże. Pierwsza taka konstrukcja, przez którą chcemy wejść tutaj do środka, HS. Zobaczcie, ja mam 1,80 m wysokości. Nie wiem, czy to oddaję, myślę, że jak najbardziej. Narożny HS z szkleniem stałym o wadze 390 kg i chodźcie do środka, co zobaczycie, jaki zabieg tutaj wykonaliśmy. Mianowicie tutaj budynek konstrukcyjny jest podparty na takim słupie i my jakby na etapie projektowania wszystkiego, tutaj nadmienię, że tą inwestycję w mojej firmie obsługuje Michał na Instagramie Okna po mojemu. Michał jest odpowiedzialny za tą budowę i razem z naszym technikiem pomiarowym Maćkiem rozkminili patent właśnie w postaci takiej, by ten słup po prostu ominąć. No i HS narożny, zobaczcie, otwierany od tej strony. Widzimy, jak leciutko, delikatnie się przesuwa. Kontraktony oraz zobaczcie uszczelnienie. Dołem mamy podwaliny z purenitu, kątowniki. To wszystko jest ładnie zabezpieczone, wewnętrzna hydroizolacja wykonana. Duże szklenie, właśnie to co wspomniałem, narożne, więc sporo takich ważnych detali. Jakość myślę widoczna na pierwszy rzut oka. Klamka skierowana do góry. Teraz obecnie zamknęliśmy HS-a. Dodam, że tak to co mówiłem, jestem pierwszy raz tutaj, do końca też nie znam całej specyfikacji, będę Wam to opowiadał tutaj na lifestyle'u takim, ponieważ sam też pierwszy raz to widzę i pierwszy raz jakby poznaję to, co tutaj się znajduje. Tutaj domyślam się, że będzie kuchnia, raczej na pewno HP90, w związku z powyższym mamy tutaj docelowo dojdzie blat pod okno okienne, to już widzę.
Mamy okno rozwierno-uchylne w niesymetrycznym podziale, część stała z mniejszą ilością ramy, większa powierzchnia pakietu szybowego, więc tutaj znajdujemy się w kuchni. Tutaj domyślam się, że będzie jadalnia właśnie przy tym oknie narożnym z możliwością wyjścia na taras, a tutaj no już przepotężny salon i potężne właśnie szklenie, które tutaj widzicie i które obecnie właśnie montujemy i szklimy. Pod spodem znajduje się przeogromny HS, który ma wymiar bardzo duży, zaraz dokładnie sprawdzę, ale wygląda to naprawdę mocno. Tutaj, jak widzicie, w środku mamy szklenie, co też mega fajnym rozwiązaniem. Zaraz pójdziemy tam na górę. Domyślam się, że tam jest sypialnia, być może inwestorów, dzięki czemu możemy tutaj zobaczyć, co na dole się dzieje. Mega to wygląda. Dobra, ale chodźcie dalej, jeszcze zobaczymy, co tutaj mamy ciekawego. Kolejny HS w części tutaj przejścia w korytarzu. Chodźmy dalej, zobaczymy, co tu mamy jeszcze ciekawego. Kolejne okno. Tutaj okno stałe, dzięki któremu klienci mogą zobaczyć te duże przeszklenia. Z tego, co też widziałem u projektantów gdzieś tam na Instagramie, Mekko Architekci, tutaj też podlinkujemy, bo uważam, że warto z uwagi na tak piękny projekt. Z tego, co tam właśnie zauważyłem, tutaj ma być takie mini atrium, gdzie mega to jakby urozmaica w ogóle cały projekt. Tutaj akurat drzwi są z niskim progiem aluminiowym, otwierane na zewnątrz. Fajnie. Czyli tutaj jest kotłownia, najwidoczniej z możliwością wyjścia na zewnątrz, ale chodźcie, pokażę Wam to, co jest mega sztosem i wielkie graty za to, że Michał to zaproponował. Zresztą no, w sumie jedyne słuszne rozwiązanie przy tak dużym moim zdaniem projekcie i tak zjawiskowym, ponieważ mowa tutaj o drzwiach na systemie Glass Corner, więc mamy główne wejście, gdzie mamy łączona szyba do szyby. No uważam, że przy tego typu projekcie no jest to wymagane i wygląda naprawdę zjawiskowo. Drzwi aluminiowe, wysokie, bo tutaj będzie wysokość, myślę, że w granicach 2,50, 2,60, ukryte zawiasy, docieplenie. Mega, mega to naprawdę wygląda. Dołem oczywiście to, co wspominałem, kątowniki dla lepszej statyki, purenity, czyli podpory purenitowe, zabezpieczenie, podparcie okien bardzo, bardzo kluczowe. A jeśli mowa o purenitach, to chodźcie tutaj. Purenity, które tutaj są, nie wiem, czy już odpadkami, czy też czekają. Nie, bo w sumie to są elementy, które my już mamy mechanicznie wszystko zamontowane, więc to raczej już pozostały odpadki. No ale zobaczcie, purenity, twardy, sztywny materiał, wyfrezowany, poddany system okienny. No więc ten nasz standard, który my ciągle podkreślamy, bazy montażowe, które dają nam pewność, nam i Wam, nasi drodzy inwestorzy, dają nam pewność i gwarancję tego, że Wasze okna będą prawidłowo, profesjonalnie zamontowane, odpowiednio podparte i w żaden sposób gdzieś tam nam nie opadną. Idziemy dalej.
No więc dobra, tak jak obiecałem, wychodzę na górę. Tutaj chłopaki przedstawiają teraz rusztowanie. Stamtąd, czyli z tego pomieszczenia <laughs> możecie mnie zauważyć. Zobaczcie, jakie duże tutaj mamy przeogromne przeszklenie stałe, które mega tutaj doświetla w ogóle tą część. I powiem Wam, że tak jak tutaj w tym momencie, gdzie stoję, gdzie się znajduję, to i to, gdzie Wy jesteście obecnie, to wygląda naprawdę mega, mega kozacko. Zresztą Maciek pokaże Wam to, zrobi tutaj przebitki, będziecie to widzieli. No i witam Was serdecznie. Też mamy piękne pomieszczenie. Domyślam się właśnie, że to będzie sypialnia inwestorów. Tutaj w ogóle mega klimat jest wokół. Teraz mamy już taką jesień i drzewka pięknie się rumienią, czy też robią się żółte w postaci właśnie tej naszej jesieni. Ale dobrze, nie będę się już bawił w Roberta Makłowicza, którego serdecznie pozdrawiam i szanuję za swoje prace, które robi przed kamerą. Słup, który widzieliście na dole. Bardzo również tutaj podobny, ponieważ ta konstrukcja, zobaczcie, ma mega duże rozmiary. Fajnie tutaj chłopaki to ukryli na etapie jakby pomiarowym, konstruując tą konstrukcję. Więc od zewnątrz ona jest niewidoczna. Tutaj wiadomo, już będzie następnie praca bardziej taka na etapie projektanta wnętrz do tego, by ten słup jeszcze ładnie ukryć. Natomiast jakby wizualnie od zewnątrz on faktycznie dzięki tej konstrukcji tutaj jest ukryty. No i wygląda mega potężnie. No, na pewno ta belka tutaj jest potrzebna z uwagi na te przeogromne wymiary. Za chwileczkę Wam wezmę kartę pomiarową. Nie wziąłem jej tym razem ze sobą, ale jak będziemy opowiadać, to mniej więcej zobrazuję Wam wymiary, więc zostańcie do końca tego odcinka. KS, słuchajcie, tutaj z możliwością również wyjścia na ten tarasik. Jeszcze jest niezaszklony, to wiadomo, że delikatnie on sobie też sunie. W momencie, gdy dojdą szyby, ten ciężar też tutaj dojdzie i to skrzydło będzie cięższe. Zobaczcie to, jak to tutaj wygląda. To jest montaż. Czuję się trochę jak w takiej sali operacyjnej, gdzie widać, że tutaj się po prostu mnóstwo rzeczy dzieje. Tak to wygląda na montażu, natomiast to, co potwierdzają też nasi inwestorzy, i to powiem ja sam od siebie, że my zawsze budowę zostawiamy czystą, zawsze zostawiamy porządek. Tak wygląda już obcięta piana montażowa. Naklejki ochronne z ram okiennych. Tutaj widzicie jeszcze świeżo nałożona maść hybrydowa od Soudala, Soda Think LQ. To jest maść, która już się skończyła i tym to jest membrana płynna, którą tutaj stosujemy dołem, więc jeśli finalnie na przykład, nie wiem, dojdzie tu parapet czy cokolwiek, jest pewność, że nie będzie się tutaj tworzył żaden mostek termiczny, ponieważ jest to mega newralgiczne miejsce każdego montażu okien z uwagi na połączenie dolnej podpory z murem i mega ważne jest to, by to miejsce dobrze odizolować. Poniżej jest ta właśnie wspomniana wcześniej podpora puronitowa, tam jest piana montażowa, która została obcięta, wyrównana i ta membrana hybrydowa też jest tutaj założona.
Nie wiem, czy będziemy tu wychodzić. Chyba to nie wychodzę. Od strony zewnętrznej dojdzie jeszcze fartuch EPDM, więc purenit, piana, membrana płynna wewnątrz i EPDM od zewnątrz, co daje nam multum rzeczy związanych i odpowiedzialnych za hydroizolację i to my wszystko tutaj stosujemy zgodnie ze sztuką budowlaną. I tak widzicie tutaj na podstawie na przykład takiego standardowego okna, które zostało wyposażone w klamki z kluczykiem z uwagi na wysokość, która tutaj jest docelowo parapecik, ładnie kabel od kontraktonu. Kotwy montażowe zabezpieczone, więc wygląda to mega. To pomieszczenie mi się mega podoba. No i to szklenie, nie? Zobaczcie, tutaj jest duże okno. Stałka 180 kg. I tak jak widzieliście wcześniej, luk na część dzienną naprawdę robi mega, mega robotę. Chodźmy dalej, zobaczymy, co mamy tutaj jeszcze. Tutaj pewnie będzie, domyślam się, że tutaj będzie garderoba, jeśli tutaj jest sypialnia, okno rozwierne, uchylne, również zastosowane klamki, ukryte zawiasy. No, standard, jak przystało na tego typu realizację. Duża stałka. Nie powiem Wam jej wagi ani wymiarów wagi, nie powiem z uwagi na to, że nie ma tutaj już naklejki ochronnej, natomiast tutaj finalnie cała ta konstrukcja już jest osadzona w otworze, uszczelniona, więc to okno już tutaj jest na gotowo. Następne pomieszczenia, gdzie mowa o oknach niesymetrycznie wykonanych, klamki z kluczykiem, niesymetrycznie skrzydło rozwierno-uchylne, część stała. Pozostało tutaj w zasadzie chyba tylko ściągnąć naklejki. Kolejne pomieszczenie, lustrzane odbicie tego okna, rozwierno-uchylne, fix. Chodźmy dalej. O, i tu jest coś fajnego. Fajny HS, wysoki, to jest mega fajne, ale co mnie tak właśnie pozytywnie zaskoczyło, zobaczcie, wychodzę na przeogromny taras i wykorzystanie przestrzeni nad właśnie powierzchnią garażu. Mega, mega fajnie to wygląda. HS, żaluzja zamontowana, EPDM wyklejony, folie również dookoła jeszcze zaciągnięte klejem, tak by te folie gdzieś tam się nie odklejały. Natomiast pamiętajcie o tym, że my dodatkowo jakby nie dość, że stosujemy folię tą paroprzepuszczalną zewnętrzną na pełnym kleju o szerokości 10 cm, więc no ja uważam, że to jest najlepszy obecnie dostępny materiał, jeśli chodzi o folie paroprzepuszczalne na rynku. Mowa o firmie Illbruck. Tak, do tego jeszcze w momencie, gdy jest przygotowany otwór, my na ten otwór stosujemy primer, którym jakby nakładamy dodatkowy butyl, by ta folia jak najlepiej przylegała i wy, drodzy inwestorzy, byście wiedzieli, w co inwestujecie swoje pieniądze i aby one nie były po prostu nadzwyczajnie wyrzucone w błoto. Czyli chodzi o to, by te folie w skrócie się nie odklejały i służyły i wykonywały swoje zadania.
Zobaczymy trochę zewnętrznego looku, jak to się prezentuje. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym, o tej prezentacji, o tym, co Wam tutaj do tej pory pokazałem. Chodźcie na dół, a Maciek zrobi Wam jeszcze look finalny na to, jak to wygląda podczas szklenia. Więc tak, tutaj sobie trochę przystaniemy, bo mamy fajny look. Zabrałem od chłopaków kartę informacyjną, tu Wam nie będę tego pokazywał, natomiast z ciekawostek, słuchajcie, mamy na tej budowie 5 HS-ów, montaż trzywarstwowy, to co Wam pokazałem. I teraz tak, ślusarka aluminiowa 27 sztuk. Producentem tej ślusarki, która tutaj została dostarczona, to producent Naumal na systemach Jawal. Więc bardzo dobre okna, uważam, nieskromnie, powiem, nieskromnie, zresztą tutaj nie ma co być skromny. Jest to moim zdaniem najlepsza produkcja okien aluminiowych w Polsce. Tak, to jest mocne stwierdzenie, ale byłem dwa razy na produkcji, widziałem, jak to jest produkowane i to jest już nasza, myślę, że jest około 10. realizacja z producentem Naumal i mogę to naprawdę z czystym sumieniem powiedzieć, jakość, którą preferuje Naumal, to jest naprawdę bardzo, bardzo wysoka, natomiast o tym kiedy indziej. Więc tak, moja ściąga, montaż trzywarstwowy, 27 sztuk, słuchajcie, 260 metrów bieżących, to jest naprawdę sporo. 5 HS-ów, z czego po kolei wymiary 2,75, 6,56, więc ten największy 3,76, 4,80 i 2,36. Mówię to w metrach. 12 gabarytów, dwa łączenia narożne, HST plus stałka, to co widzicie za mną, 3 sztuki drzwi balkonowych otwieranych na zewnątrz, jedną sztukę już widzieliście, jedna sztuka okna stałego do montażu wewnątrz budynku na piętrze, którą również widzieliście, jedno okno stałe 6,56, 272 wysokość łączone na stepie. Kontaktrony i podpory purenitowe. Drzwi wejściowe na glass cornerze, samozamykacz ukryty, tam są ukryte zawiasy, łącznik narożny dwie sztuki oraz kontaktrony. Rolety zewnętrzne dwie sztuki, sterowane radiowo i żaluzji fasadowych 26 sztuk, również sterowanych radiowo, więc naprawdę spoko. Więc myślę, że wszystko Wam opowiedziałem, co Was najbardziej interesowało. Dokumentacja jest, jak widzicie, bardzo obszerna na tak dużą realizację. Wziąłem sobie od razu w postaci ściągi, ale tych informacji jest tutaj naprawdę sporo, więc realizacja, co też zresztą sami widzicie, naprawdę jest bardzo konkretna.
Tutaj mamy przygotowany stojak z pakietami szybowymi. Te pakiety szybowe, gdy chłopaki zaszklą tamtą największą konstrukcję, zostaną zaszklone te na górze, które widzieliście w narożu. Tutaj szyby już o mniejszych wagach, 190 kg, pod nią 200 kg i z drugiej strony jeszcze czekajcie, jak już tak skrupulatnie wszystko obchodzimy, to szklenie 216 kg. No i to wszystko będzie szklone tam na górze, więc no umówmy się, ręcznie to zaszklić przy takiej <laughs> realizacji nie jest to w ogóle, nie jest to możliwe. Ja uważam, że to już nie jest możliwe, nie w dzisiejszych czasach, nie w czasach, w których dysponujemy takimi sprzętami, które widzieliście chociażby na początku tego odcinka. Szybciutki look właśnie na to mini atrium, w którym obecnie się znajduje. Stałe, górna stałka, HS, zobaczcie, z wąziutkim tutaj słupeczkiem, myślę, że to widać, duże przeszklenia, no i przepotężna tutaj po mojej prawej stronie witryna. Uważam, że to jest niesamowite i najlepsze miejsce do tego, by zakończyć ten odcinek. To, co wspomniałem wcześniej, pewnie tutaj jeszcze przyjedziemy, by jakby ograć finalny look. Zaprosimy do odcinka Michała, który obsługuje tą budowę, by więcej jakby z punktu takiego technicznego swojego opowiedział. Ja Wam bardzo dziękuję, że byliście w tym odcinku. Zostawcie po sobie łapkę w górę, komentarz. No i co? Do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć!